Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Michał Wójcik. Zawsze chciałem podróżować, poprawić sobie dochód i mieć więcej czasu dla najbliższych. I niestety tak się w życiu złożyło, że nigdy ten dochód i czas na, dla najbliższych nigdy nie szedł, nie szedł w parze. Dopiero jak spotkałem się z network marketingiem, pokazali mi i zobaczyłem u innych, że można te rzeczy połączyć. I rzeczywiście zacząłem współpracę, to były wspaniałe szkolenia, które dały mi dużą wiedzę. Tą wiedzę wykorzystuję do dzisiaj, jeśli chodzi o negocjacje, wykorzystuję to w relacjach rodzinnych, wykorzystuję to w relacjach biznesowych, wykorzystuję to w pracy. Ale nigdy moje zarobki nie skoczyły ponad przeciętną. Dopiero kiedy sam wypracowałem system pracy, system konsekwentnie realizujący założone cele, okazało się, że to wszystko zaczęło się realizować. Teraz podróżuję, mam na to pieniądze, jestem dłużej, częściej z najbliższymi, oni to zauważają, oni to doceniają, ale również to, co najważniejsze, pomagam. Możliwe, że pomagam właśnie takim osobom jak ty. Po pierwsze, utrzymać ich stabilność finansową, po drugie, zacząć również realizować marzenia, tak jak ja zacząłem realizować swoje. Może jesteś tą osobą, która szuka, może jesteś tą osobą, która już zaczęła drogę, ale jednak widzi, że mimo dużego nakładu pracy nie jest to, te efekty nie są takie, jakbyś chciał. To jest normalne, nie dziw się temu. Jestem tu po to, żeby ci pomóc. Jestem tu po to, żeby pokazać ci na własnym przykładzie, ale pokazać ci również na przykładzie wielu naszych partnerów, że da się to zmienić bardzo prostymi krokami. Dlatego zapraszam Cię do kontaktu. Odpowiadamy na każdy komentarz, na każdy kontakt. Jesteśmy blisko swoich partnerów. Jesteśmy przede wszystkim po to, żeby pomóc, po to, żeby wesprzeć, po to, żeby zmotywować. Nie jesteśmy po to, żeby zmienić Ciebie na siłę. Jesteśmy po to, żeby Ci potowarzyszyć w Twojej drodze do sukcesu. Dlatego zapraszam Cię, zapraszam Cię do kontaktu. Bądź z nami, bo my chcemy być z Tobą.